To zadanie maturalne umiałby rozwiązać każdy ósmoklasista. Przeczytajcie. Komputer początkowo kosztował dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Po trzech miesiącach jego cenę obniżono o dwadzieścia procent, po kolejnym miesiącu nową cenę obniżono o kolejnych dwadzieścia procent. Cena komputera po tych dwóch obniżkach jest równa. No to chyba każdy wie, jak to zrobić, prawda? Popatrzcie, jeżeli mamy sto procent jakiejś ceny, obniżamy o dwadzieścia procent, to zapłacimy osiemdziesiąt procent ceny, czyli osiemdziesiąt setnych, prawda, ceny. Czyli to była nasza cena początkowa, potem zapłacimy z niej osiemdziesiąt setnych, ale to jest teraz nasza nowa cena. Więc z tej nowej ceny po pierwszej obniżce znowu zapłacimy osiemdziesiąt setnych. No to teraz słuchajcie, skracamy tutaj jedno zero, jedno zero, potem jeszcze to zero z tym zerem. No i co na maturze można używać kalkulatora? Ósmoklasista pomnożyłby pisemnie. Mamy dwieście dziewięćdziesiąt pięć razy osiem dziesiątych i jeszcze razy osiem. To mamy tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem złotych i gotowe. Pamiętajcie, że mam pełne kursy, kliknijcie tutaj do matury, zarówno w starej formule, jak i nowej formule, oczywiście podstawowej i rozszerzonej, i kurs do egzaminu ósmoklasisty. Jestem pewna, że Wam się spodoba. Kliknijcie tutaj i dołączcie już dziś.